To wiadomość, która wstrząsnęła całą Polską. Kuba Wojewódzki, niekwestionowany król talk show, twarz stacji TVN i jeden z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarzy w kraju, ogłosił, że po ponad 20 latach kończy współpracę z telewizją, z którą był utożsamiany przez całe pokolenia widzów. Decyzja, która jeszcze kilka miesięcy temu wydawała się niemożliwa, dziś stała się faktem. Cały kraj zadaje sobie to samo pytanie. Dlaczego właśnie teraz? W mediach zawrzało natychmiast po publikacji jego oświadczenia. Wystarczyły zaledwie 2 godziny, by hasztagi Kuba Wojewódzki i Koniec ery TVN znalazły się w czołówce trendów w polskim internecie. Dziennikarze, gwiazdy, a nawet politycy zaczęli komentować tę decyzję, określając ją mianem największego pożegnania w historii polskiej telewizji. Dla jednych to koniec pewnego mitu, dla innych początek nowej epoki, w której miejsce legendy zajmie cisza po jego charakterystycznym śmiechu. Kuba Wojewódzki, rocznik 1963, to postać, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Jego kariera rozpoczęła się w latach 90., kiedy wkroczył do świata mediów z niepohamowaną energią, przekorą i stylem, który z miejsca podzielił opinię publiczną. Był buntownikiem, który nigdy nie przepraszał za swoje poglądy. Zawsze mówił to, co myślał, bez względu na konsekwencje. Z biegiem lat stał się nie tylko prowadzącym, ale też symbolem wolności słowa w mediach. Kuba Wojewódzki Show przez ponad 2 dekady był jednym z najchętniej oglądanych programów w Polsce. Każdy odcinek gromadził miliony widzów, a studio odwiedzały największe nazwiska polskiej kultury, polityki i sportu. Wojewódzki zbudował wokół siebie markę człowieka, który potrafi jednym pytaniem rozbroić najbardziej pewnego siebie gościa. Był sarkastyczny, błyskotliwy, czasem okrutny, ale zawsze autentyczny. I właśnie ta autentyczność sprawiła, że miliony Polaków kochały go i nienawidziły jednocześnie. Jego odejście z TVN to nie tylko zmiana zawodowa, to koniec pewnej ery w historii telewizji. Dla wielu widzów, którzy dorastali przy jego programie, jego głos i sposób prowadzenia stały się częścią codzienności. Ale w ostatnich miesiącach dało się zauważyć, że coś się zmienia. Wojewódzki był spokojniejszy, mniej ironiczny, bardziej refleksyjny. W wywiadach mówił o przemijaniu, o tym, że każda rewolucja kiedyś się kończy. Niektórzy komentatorzy sugerują, że za decyzją mogą stać kwestie zdrowotne i wiek. W końcu prowadzący ma już 61 lat. Inni mówią wprost o konflikcie z kierownictwem TVN i zmęczeniu telewizją bez charakteru.
Jak napisał jeden z dziennikarzy, Kuba Wojewódzki nie odchodzi, bo musi. Odchodzi, bo chce być znowu sobą. Na ulicach, w internecie i w studiach radiowych słychać dziś tylko jedno – niedowierzanie. Bo choć Wojewódzki od zawsze był mistrzem prowokacji, tym razem nikt nie podejrzewał, że jego pożegnanie stanie się rzeczywistością. Polska telewizja traci dziś nie tylko prowadzącego, ale i legendę. I chociaż jego słowa „zostawiam to, co kocham” z poczuciem spełnienia brzmią jak spokój, w oczach widzów wciąż widać pytanie bez odpowiedzi. Czy to naprawdę koniec, czy tylko cisza przed kolejną burzą? Kuba Wojewódzki od początku swojej kariery był kimś więcej niż tylko prezenterem. Zaczynał w latach 90., w czasach, gdy polska telewizja dopiero otwierała się na nowoczesność, a granice tego, co można powiedzieć na antenie, były wciąż bardzo wyraźne. On je zburzył z uśmiechem, z prowokacją, z inteligencją, która nie pozwalała przejść obok obojętnie. Jego styl był jak powiew świeżego powietrza. Dla jednych genialny, dla innych nie do zniesienia. Jedno było pewne. Nikt nie potrafił przejść obok Kuby Wojewódzkiego obojętnie. Kuba Wojewódzki Show szybko stał się fenomenem kulturowym. To nie był zwykły program, to było widowisko, w którym zderzały się ego, emocje, kontrowersje i bezkompromisowe pytania. Na jego kanapie zasiadali politycy, muzycy, sportowcy, aktorzy, wszyscy, którzy mieli coś do powiedzenia lub do ukrycia. I choć wielu z nich wychodziło ze studia z uczuciem szoku, wracali tam ponownie, bo wiedzieli, że to właśnie Wojewódzki potrafi dotrzeć do prawdy, nawet jeśli trzeba było za nią zapłacić wizerunkowo. Przez ponad dwie dekady był nie tylko prowadzącym, był zjawiskiem. Jego nazwisko stało się synonimem wolności słowa, a jego program symbolem tego, że telewizja może być miejscem autentycznej rozmowy, a nie tylko marketingowego spektaklu. Ale jak każda legenda, także i on z czasem zaczął się zmieniać. W ostatnich sezonach widzowie zauważyli coś niepokojącego. W oczach Wojewódzkiego pojawił się cień zmęczenia. Żarty stawały się rzadsze, a jego pytania bardziej filozoficzne niż prowokacyjne. Coraz częściej mówił o czasie, przemijaniu, o potrzebie zrobienia czegoś więcej niż tylko programu telewizyjnego. Widzowie zaczęli się zastanawiać, czy za tym tonem nie kryje się coś więcej. Wypalenie, rozczarowanie, a może świadomość, że jego własna rewolucja dobiegła końca. Nie brakowało głosów, że to po prostu efekt wieku. 61 lat to moment, w którym wielu zaczyna myśleć o zwolnieniu tempa, ale osoby z jego otoczenia mówiły co innego. To nie wiek, to system. Kuba nie potrafi funkcjonować w świecie, gdzie wszystko musi być politycznie poprawne.
Faktycznie w ostatnich latach stacja TVN zmieniła kierunek. Więcej ostrożności, mniej ryzyka. A to dla Wojewódzkiego mogło być nie do przyjęcia. Jak ujawniły źródła bliskie produkcji, napięcia między prowadzącym a kierownictwem TVN narastały od miesięcy. Wojewódzki miał coraz częściej wyrażać frustrację z powodu ograniczeń redakcyjnych. Nie chcę być maszyną do rozrywki, chcę mówić prawdę. Te słowa, które pojawiły się w jednym z jego wywiadów, dziś brzmią jak pożegnanie, ale i manifest. To nie była tylko decyzja zawodowa, to był bunt przeciwko rzeczywistości, w której autentyczność staje się towarem, a nie wartością. Jednocześnie coraz głośniej mówi się o jego planach na przyszłość. Według przecieków Wojewódzki nie zamierza całkowicie znikać z mediów. Wręcz przeciwnie. Ma w planach uruchomienie własnej platformy online, gdzie będzie mógł tworzyć programy po swojemu, bez cenzury i kompromisów. Plotki mówią, że już odbył rozmowy z międzynarodowymi partnerami medialnymi, a jego nowy projekt ma być połączeniem talk show, podcastu i dokumentu. Byli współpracownicy przyznają, że od dawna planował taki krok. On zawsze mówił, że telewizja to tylko etap, a nie cel. Chciał stworzyć przestrzeń, w której może być w 100% sobą, mówi anonimowy producent. Jeśli te pogłoski okażą się prawdą, polski internet może wkrótce zyskać nowego gracza i to nie byle jakiego. W międzyczasie sieć eksplodowała. Tysiące fanów żegnało go emocjonalnymi wpisami. To nie tylko koniec programu, to koniec epoki, pisała jedna z internautek. Pod postami Wojewódzkiego pojawiły się setki komentarzy. Od podziękowań po łzy. Wiele osób wspominało, jak jego słowa inspirowały ich do niezależnego myślenia, jak jego wywiady otwierały oczy na tematy, o których inni bali się mówić. Artyści i celebryci również nie kryli emocji. Katarzyna Nosowska napisała: Telewizja bez Kuby to jak scena bez światła. Dziękuję, że nauczyłeś nas odwagi. Z kolei aktor Michał Żebrowski dodał krótko: Legenda odchodzi, ale jej echo zostaje. Media ogłosiły żałobę symboliczną. W newsroomach TVN, Polsatu i Onetu nie mówi się o niczym innym. Portale rozrywkowe publikują nagłówki w stylu Kuba Wojewódzki kończy karierę. Polska traci głos, który mówił głośniej niż inni. Widzowie piszą, że to tak, jakby ktoś zabrał z telewizji ostatni oddech autentyczności. W Warszawie, w kawiarniach i studiach nagraniowych mówi się o jednym. Czy to naprawdę koniec, czy początek czegoś nowego? Czy człowiek, który przez lata był symbolem buntu i wolności, potrafi tak po prostu odejść w ciszy? Gdy kamery TVN zgasły po raz ostatni, Wojewódzki uśmiechnął się do widzów i powiedział tylko jedno zdanie. Dziękuję, że byliście częścią tej podróży, teraz czas na inną.
Publiczność zamarła, a w sieci w ciągu kilku minut pojawiły się setki postów z tą właśnie frazą. To nie był pożegnalny cytat, to była obietnica. Bo jak dobrze wiedzą jego fani, Kuba Wojewódzki nigdy nie odchodzi naprawdę. On po prostu zmienia scenę, by wrócić tam, gdzie nikt się tego nie spodziewa. Atmosfera po odejściu Kuby Wojewódzkiego z TVN wciąż przypomina drżenie po wielkim trzęsieniu ziemi. Polska telewizja została bez swojego najbardziej charyzmatycznego prowokatora, a przestrzeń medialna jakby nagle ucichła. Przez lata jego głos był punktem odniesienia, lustrem, w którym przeglądało się całe społeczeństwo. Kiedy mówił, ludzie słuchali, czasem z gniewem, częściej z fascynacją. Dziś, gdy zabrakło go na ekranie, czuć, że skończyło się coś więcej niż tylko program. Na portalach społecznościowych wciąż trwa prawdziwa burza. Jedni piszą, że bez Wojewódzkiego telewizja stanie się zbyt poprawna, zbyt przewidywalna, inni twierdzą, że jego odejście było nieuniknione. W setkach komentarzy powtarza się ten sam motyw: wdzięczność za odwagę, szczerość i ironię, która potrafiła rozbroić najbardziej nadęte ego. Widzowie wspominają konkretne rozmowy, żarty, momenty ciszy, które nagle nabrały dziś innego znaczenia. Dziennikarze rozkładają jego decyzje na czynniki pierwsze, szukając drugiego dna. Niektórzy sugerują, że mogło dojść do cichego konfliktu z kierownictwem TVN, które w ostatnich latach coraz mocniej dążyło do zachowania neutralności i komercyjnego bezpieczeństwa. Dla Wojewódzkiego, znanego z potrzeby prowokacji i łamania schematów, to mogło być jak złota klatka. On zawsze potrzebował swobody, przestrzeni, w której mógł rzucić pytanie bez autocenzury, pozwolić sobie na ryzyko, na słowo, które wzbudzi dyskusję, a nie tylko rozrywkę. Osoby z jego otoczenia opisują go jako człowieka zmęczonego rutyną, ale wciąż pełnego planów. Mówią, że przez ostatnie miesiące coraz częściej wspominał o zmianie formatu, o potrzebie wyjścia poza ramy telewizyjnego show. Miał mówić, że internet to prawdziwe pole walki o uwagę, że tam toczy się rozmowa, która naprawdę coś znaczy. Właśnie dlatego pojawiają się plotki o jego własnym projekcie, platformie, która ma łączyć talk show, podcast i reportaż. Jeden z producentów przyznał anonimowo, że już od dawna Kuba testował różne formaty nagrań online, analizował dane o widowni, badał reakcje. To nie była decyzja spontaniczna. To była strategia. Plan, który dojrzewał powoli, jakby Wojewódzki chciał udowodnić, że nawet po 60 można wynaleźć siebie na nowo. Na warszawskich ulicach, w kawiarniach, w redakcjach, wszędzie mówi się o nim w czasie teraźniejszym. Bo choć oficjalnie odchodzi, nikt nie potrafi mówić o Kubie Wojewódzkim w przeszłości.
Wciąż jest obecny w memach, w cytatach, w rozmowach. Stał się postacią, której obecność przekracza medium, w którym ją poznaliśmy. Jego styl bycia, jego odwaga, jego ironia – wszystko to żyje dalej w świadomości widzów, którzy przez lata uczyli się od niego, że nie ma tematów zakazanych. Wielu zastanawia się, czy w decyzji o odejściu nie ma również elementu osobistego, potrzeby ciszy, refleksji, może nawet wolności od bycia Kubą Wojewódzkim. Bo ta rola, choć przyniosła mu sławę, była też ciężarem. Nie można przez 20 lat być non-stop ikoną kontrowersji bez ceny, jaką płaci się za tę szczerość. A on zawsze wolał zapłacić niż udawać. Jedno jest pewne. Nikt inny nie wypełni po nim tej luki. W polskiej telewizji nie ma drugiego takiego głosu, takiego charakteru, takiego połączenia inteligencji i bezczelności. Był jak lustro epoki, w której Polska nauczyła się śmiać z siebie, mówić wprost, nie bać się ironii. Teraz to lustro pękło i pozostaje pytanie, co zobaczymy, kiedy zabraknie jego odbicia. Gdy patrzy się na jego ostatnie zdjęcia z planu, widać spokój, ale i coś więcej. Błysk w oczach człowieka, który wie, że dopiero zaczyna kolejny rozdział. Może naprawdę nadszedł czas, by Kuba Wojewódzki przestał być tylko dziennikarzem. Może stanie się głosem nowego pokolenia, które już nie potrzebuje telewizora, by słuchać. Cisza po jego odejściu jest głośniejsza niż jakikolwiek skandal. I właśnie w tej ciszy rodzi się pytanie, które dręczy dziś całą Polskę. Czy to koniec ery Wojewódzkiego, czy dopiero początek legendy? Ale właśnie wtedy, gdy wydawało się, że to naprawdę koniec, pojawiła się informacja, która ponownie rozpaliła emocje wśród fanów. Według źródeł zbliżonych do produkcji TVN, Kuba Wojewódzki nie zerwał więzi ze stacją całkowicie. Podobno trwają poufne rozmowy o nowym projekcie, nie klasycznym talk show, lecz formacie dokumentalnym, w którym Wojewódzki miałby występować w zupełnie nowej roli. Jako narrator opowiadający o kulisach polskiego showbiznesu. Projekt, jeśli dojdzie do skutku, ma być odważny, szczery i momentami bardzo niewygodny dla wielu osób ze świata mediów. W kuluarach mówi się, że to właśnie Wojewódzki miał naciskać na stworzenie formatu, który nie tylko bawi, ale też odkrywa to, co media przez lata ukrywały. Plotki głoszą, że pomysł ma roboczy tytuł Tari bez filtra, a jego pierwsze odcinki miałyby być poświęcone nieznanym kulisom najgłośniejszych wywiadów w historii jego programu. To byłby ruch typowy dla Wojewódzkiego. Odejść, by wrócić z czymś, czego nikt się nie spodziewa.
Choć TVN milczy, kilka osób z jego zespołu potwierdza, że coś jest na rzeczy. Sam Kuba w ostatnim poście na Instagramie zamieścił enigmatyczny wpis. Nie wszystko, co się kończy, jest naprawdę końcem. Zdanie to wystarczyło, by wywołać falę spekulacji. Czy to zapowiedź powrotu, a może subtelny sposób, by utrzymać widzów w napięciu, które od lat jest jego znakiem firmowym? Jedno jest pewne. W świecie polskiej telewizji nie ma drugiej takiej postaci. Wojewódzki zdołał przejść drogę od buntownika do ikony, od prowokatora do symbolu autentyczności. Jego odejście z TVN to symboliczny moment. Koniec pewnej ery, w której rozmowa mogła być sztuką, a prowokacja formą prawdy. Ale jak to często bywa w przypadku legend, każda cisza po nich staje się początkiem nowego rozdziału. Czy zobaczymy Kubę Wojewódzkiego w nowej odsłonie, niezależnej, internetowej, może jeszcze bardziej bezkompromisowej niż dotąd? Czy stworzy własne imperium medialne, tak jak zapowiadają jego najbliżsi współpracownicy? A może naprawdę wycofa się w cień, by wreszcie odpocząć od świata, który sam współtworzył przez ponad 2 dekady? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne, jego nazwisko jeszcze długo nie zniknie z pierwszych stron gazet, bo jak napisał jeden z komentatorów, kiedy odchodzi Kuba Wojewódzki, odchodzi część polskiej telewizji, ale legenda nigdy nie znika, ona tylko zmienia formę. A jeśli chcecie być świadkami tej nowej formy, śledźcie nasz kanał. Wkrótce opowiemy o tajemniczym projekcie, który może być największym powrotem w historii polskiego show biznesu. Subskrybujcie, komentujcie i bądźcie z nami, bo historia Kuby Wojewódzkiego dopiero się pisze i wszystko wskazuje na to, że to, co zobaczymy, zaskoczy wszystkich.